Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy takie czytanko. Zobaczymy sobie, co gdzieś tam było, może jak to wpływa na Twoją sytuację obecną lub co jest obecnie i co szykuje się w najbliższym czasie. Więc jeżeli kogoś interesuje takie czytanie, to zapraszam. Ja jestem Sylwia, a Ty jesteś na kanale Be-natural i patrzymy najpierw sytuacja z przeszłości. Co tutaj się pojawiło? Strata, strata, strata. Ok. Tu mamy, mamy, nie, tu mamy jakąś sytuację, gdzie jest radość. No ale ta radość zmieniła się chyba w stratę. Może ktoś na początku rzeczywiście był w jakimś szczęśliwym związku, relacji, a potem y, okazało się, że jest jakaś osoba, która albo ma nałogi, albo gra nałogowo w hazard i straciła jakieś pieniądze, majątek, yy, dużo pieniędzy i może najpierw ta osoba się cieszyła, że ma, że gdzieś tam jest zaraz, no bo tu mamy sędziego, więc sędzia, no to oczywiście ro-, oznacza rozprawę, wyrok, sprawy urzędowe, decyzje, mm, może, że y, trzeba było się czemuś y, przyjrzeć, natomiast y, jakieś decyzje, które doprowadziły również do straty. No tak jak mówię, to może wynikać, ponieważ tu się pokazała za, uu, zazdrość, nieszczęście i złodziej, czyli yy, tak, albo tu chodziło raz, że o zdrady może być, dwa, ktoś rzeczywiście stracił, no bo tu jest strata, a tu jest złodziej, więc jak najbardziej może być strata, yy, naprawdę jakaś nastąpiła, strata materialna, strata osoby, ponieważ, yy, ponieważ to dotyczy wszelkiego rodzaju strat, natomiast no tutaj bardziej kojarzy się z pieniędzmi, dlatego że, że właśnie no panowie w karty grają, no to wtedy zazwyczaj się gra na pieniądze. Także y, coś finansowy, jakiś dołek, y, nałogi tak jak najbardziej, jakieś niepowodzenia, y, jakieś, y, to może być z karmą również związane, może jakieś karmiczne zobowiązania, jakaś próba, test, czy jest ktoś odpowiedzialny, czy nie. Ale również y, ostrzeżenie, tylko że ja mówię, to jest z przeszłości gdzieś tam jakieś, jakieś wpływy. Zobaczymy, co się pokaże teraz, aktualnie. Natomiast y, również, no tak jak mówię, rozwody, ponieważ o, ktoś odkrył, że właśnie był jakiś ten hazard, może ktoś najpierw był zadowolony, a potem się okazało, że coraz bardziej są jakieś niejasności, że coraz bardziej, nie wiem, pieniądze zaczynają znikać z domu, ktoś ma jakieś długi.
I, i trzeba było to wyjaśnić. Jakieś niewłaściwe inwestycje, <clears throat> postawienie wszystkiego na jedną kartę, ponieważ mamy tą zazdrość, więc może ktoś komuś zazdrościł ym, majątku i coś tam kombinował, żeby ktoś miał jeszcze większe y, długi albo jakieś kłopoty z urzędami. Brak odpowiedzialności również, że tu ktoś nie był odpowiedzialny. Może to był właśnie test, przypuśćmy dla ciebie, że jesteś z taką osobą i czy rozpoznasz to, że ona jest nieodpowiedzialna, że ma te nałogi, że gra, może nawet ci nie mówiąc. No dobrze, to sobie zobaczymy teraz tutaj, co się pokaże. Co w przeszłości się wydarzyło. Ups, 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 ups. Mhm. Stracona szansa. Stracona szansa i y, rozczarowanie. Albo to było twoje rozczarowanie, może właśnie przez to, że gdzieś tam ta osoba ciągle wynosiła te pieniądze, czy, czy rzeczywiście grała, czy miała jakieś nałogi, bo to mówię, to może być wszystko, tak, tu panowie również palą, piją jakieś tam drinki, no i były konflikty, były, były oto sprzeczki, były kłótnie, albo ktoś miał konflikt w sobie, co zrobić, że być może właśnie kocham tą osobę, ale ona mnie oszukuje, czy tam nie mówi mi wszystkiego. No i potem było rozgoryczenie, załamanie nawet, że ktoś może nic nie widział, nie widział, mia- miał do siebie pretensje. No i po prostu czegokolwiek by to nie dotyczyło, szansa została zmarnowana, niewykorzystana na dalszy rozwój, na dalszy etap w tej relacji. No więc tak. Ym, może ktoś miał problem z tym, żeby mówić właśnie o takich rzeczach, bał się. Bał się mówić o tym komuś bliskiemu, może właśnie ktoś tylko rozmawiał gdzieś tam w, w, takich, w takim gronie, gdzie, gdzie właśnie mm, jakieś skandale ciągle były. Ale również dobrze może być tak, że ktoś wpakował się w taką relację, ponieważ miał problem z samotnością i nadarzyła się okazja, ta osoba przyniosła radość na samym początku, szczęście, a potem krok po kroku się okazywało, że jest tylko coraz gorzej. Dla kogoś może jakieś problemy seksualne się zaczęły.
No, tak jak tutaj. Karta, gdzie nic się nie dzieje, po prostu ktoś jest samotny, ktoś y, musi coś, pewne tematy uleczyć, może ta cała sytuacja do tego prowadziła. Y, ktoś miał jakieś złe zamiary, to już powiedziałam, jeżeli ktoś kogoś chciał wrobić, y, żeby ktoś stracił pieniądze. Może ktoś nie realizował siebie i za to sfrustrowany się czuł, że tak się czuło, że tak się, że, że tak się stało. Hmm. Także, no tak, no to mamy z przeszłości. Dobrze, to nie będziemy już tej przeszłości dalej tykać, bo to już przecież przeszłość to nie, nie za bardzo tam jest nam potrzebna. Natomiast co jest aktualnie? O, nie, no to jest za dużo. Jeszcze raz. Okej. O, no mówię, tu jest jakaś fałszywość. Może fałszywość w relacji, w związku. Yy, jakaś ciemna strona, która działała gdzieś tam w ukryciu, albo yy, fałszywe uczucia, fałszywość jakaś w ogóle, przyjaciół, kogoś z rodziny. No dobrze, co my tutaj mamy? No tu jest rzeczywiście y, ktoś, kto y, stracił kogoś, tak? Jeżeli mamy wdowę, no to ktoś, kto został sam, stracił jakąś ważną osobę, może kogoś z domowników. Natomiast nawet jeżeli tak było, tu jest już nowa droga, nowy początek, nowy etap, nowa relacja, nowa praca, czego by to nie, nie dotyczyło. Może ktoś ma dom nad jakąś wodą, czy spędza tak czas, lub właśnie budowanie, stracenie czegoś, co było nieoparte na solidnych fundamentach, a teraz jest właśnie, są te solidne fundamenty, gdzie tworzy się rodzina, gdzie jest szczęście, gdzie jest harmonia, spokój, życzliwość, gdzie jest wielka miłość, gdzie jest sukces osobisty, osiąganie celów. Może właśnie wcześniej człowiek był taki gdzieś tam wstrzymany przez to wszystko, a teraz okej, to musiało się rozpaść, trzeba było zrozumieć, dlaczego, jak ja to powtarzam. No i teraz mamy właśnie, może ktoś jest teraz aktualnie sam, przechodzi ten proces nauki, odbiera te lekcje, które miał odrobić, przepracowanie pewnych spraw, <clears throat> doświadczeń. Może, o właśnie, to jest to, wycofanie, cisza i to jest to, co było właśnie potrzebne, żeby dojść do siebie, żeby móc zacząć ten nowy etap.
Czerwona róża, kolor miłości. Więc yy, ta cisza była potrzebna do rozmyślań, do zastanawie-, do zastanawiania, do zastanowienia się, yy, czego potrzebujesz. Skupienie się na sobie. Może regeneracja sił nawet. Może jakiś rozrachunek z przeszłością. I otworzenie się na nowe życie, na nowe szanse. Jeżeli y, ktoś ma y, lesbijski, y, lesbijską relację, to to jest partnerka. Więc, y, ale to tylko w takim, y, w takim układzie. Poza tym, no to jest ktoś, kto stracił kogoś. Mm, właśnie. Coś ktoś stracił i to już minęło. Minęło i teraz jest otwarcie się na nowe. Wszystko, co było fałszywe, wszystko, co było skomplikowane, trudne, jakieś y, chaotyczne, dezorientujące. Już jest z tym koniec. No dobrze. Może ktoś jeszcze aktualnie jest na takim etapie, że musi pewne rzeczy jeszcze opłakać, pożegnać się z nimi, za czym ten nowy, y, y, nowy etap nadejdzie. Natomiast no jak najbardziej to jest również, ten etap jest również potrzebny. A teraz te mamy. Co tutaj teraz mamy? Arcykapłanka na spodzie. No mówię, ta wiedza, intuicja, rozpoznanie. Okej. To jest po prostu szok. Ja mówię, słuchajcie, o tym przeznaczeniu. Karty wzięłam, których już chyba nie wiem, ile nie używałam czasu. No w czytaniach takich, no to na pewno rok albo i może więcej. Zwycięstwo. Znaki, nowa droga. Tak jak mówię, przeznaczenie. Nowa droga się otwiera. Szczęście, sukces, zadowolenie, awans, wybór nowej drogi, yy, snucie planów, zastanawianie się, w którą drogę teraz pójść, co wybrać. I znaki, znaki, znaki. Ja powiem Wam szczerze, że chyba dlatego ta karta się ciągle pokazuje, bo ja dzień w dzień dostaję tyle znaków. Czasami jest tak, że mam jakieś pytanie i proszę Wszechświat o znak. Czasami, słuchajcie, nie minie nawet minuta. Albo przy, przypuśćmy, przyjdę y, po pracy do domu i usiądę sobie, coś włączę, od razu jest odpowiedź na moje pytanie. I to jest właśnie to. Również y, powołanie zaczyna się dla kogoś, powołanie do Co tam, kto ma jakąś ścieżkę do swoich talentów, do swoich pasji, hobby, ale tak jak mówię, jest tutaj przeznaczenie. Nie widzicie, nie mogę nic innego powiedzieć, bo to przeznaczenie po prostu się chce teraz pokazywać i, i już. No okej. Do przeszłości to mamy tylko tyle, no bo to tam za, za bardzo przecież przeszłość nas już nie interesuje, bardziej, bardziej nas interesuje to, co jest teraz, to, co będzie. Więc zobaczymy sobie jeszcze dalej w takim razie, co tutaj jeszcze będzie. Okej. Prawda, prawda. No, proszę Państwa, i znowu wybór. Mamy głupca, mamy. Mamy głupca, mamy rydwan, znowu mamy wielkie arkana. No cóż, nowa droga, mówię. Znalezienie swojej ścieżki, rozpoczynanie zupełnie nowej drogi. Może ktoś się nad tym zastanawia, albo próbuje jeszcze szukać gdzieś tam tej równowagi, albo zastanawia się nad ścieżką, którą ma teraz iść. No to, to się tak za bardzo nie zastanawia, bo on to idzie i tam nie patrzy nawet, że tu jest przepaść. Może ktoś ryzyko podejmuje, żeby, nie wiem, zmienić może pracę, kraj, wy-, wyjechać, przeprowadzić się, yy, budować te solidne fundamenty. Karta raka się pokazała. Yy, nowa kultura, wycieczka, podróż, która coś podpowie, kogoś, kogoś yy, przyprowadzi ci do tego twojego życia, albo da jakieś wskazówki. Również to jest praca, że może być gdzieś dalej wiązać się, albo taka osoba, która jest gdzieś tam z innej kultury. No więc właśnie to jest to. Mamy bardzo często Królowa Buław. Mamy tak. Same monety się pokazały, więc praca jak najbardziej może wchodzić w grę. No tu jak widać jest współpraca, tak? Ludzie, no akurat tu nie ludzie, no ale, ale jakieś tam istoty, o że tak powiem, pracują ze sobą, tworzą wspólnie jakieś dzieło, za co są później wynagradzani. Może to jest karta szefa, król monet, czyli energia ziemska.
I albo rzeczywiście to jest szef, gdzie ktoś podejmuje pracę, jest zadowolony z tej pracy, bo to jest ktoś hojny, ktoś, kto nie żałuje dla swoich pracowników, ktoś, kto albo to jest twoja energia, gdzie ty masz jakiś tam swój biznes, albo jesteś gdzieś na jakimś wyższym stanowisku, albo awansujesz. Pokazało się zwycięstwo, sukces, awanse, więc jak najbardziej, ale sukces w każdej dziedzinie życia. Jeżeli ktoś rozpoznaje te znaki, uważa na nie i kroczy tą ścieżką intuicji, to będzie na właściwej drodze lub już na niej jest. Dobrze, no to teraz sobie zobaczymy w takim razie, co tutaj się szykuje. <clears throat> Co tutaj się szykuje? W najbliższym czasie oczywiście. Prezent się pojawił, więc jakieś miłe niespodzianki od losu. O, jesteś i ty. No, tu ktoś myśli, zastanawia się może nad spotkaniem z tobą. Ktoś młodszy? No. <clears throat> Nie, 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 to jest za dużo, ale pokazał się pan, wdowiec. Uuu, miłość, stracenie miłości. Może to jest właśnie to, co się pokazało na samym początku. Ta strata, ponieważ właśnie no, ktoś miał jakieś nałogi, uzależnienia, coś w tym stylu. Okej. Okay. Pan oficer. Pan oficer, jesteś ty i jest to zadowolenie, radość, szczęście. No pokazał się prezent, więc czemu by nie? Tu jest, yy, no ktoś sobie yy, jest, cieszy się, zadowolony. Yy, no jakiś pan oficer przy tobie się pokazał, no to może rzeczywiście z taką osobą będziesz mieć do czynienia, yy, lub masz już, lub yy, poznajesz właśnie ktoś, kto jest, ktoś, kto ma autorytet, kto może być politykiem, może ktoś, kto aktualnie swoje życie doprowadza do, do porządku, może również po jakiejś stracie, może po jakimś rozwodzie. Ktoś aktualnie decyzję podejmuje, ale tu jest coś, co Ci przynosi zadowolenie, ponieważ tu jest para, która jest szczęśliwa, tańczą, może jakieś uroczystości, wyjścia, niespodzianki w sensie takim, że rzeczywiście może na jakiejś uroczystości kogoś poznajesz, albo na jakiejś imprezie takiej, może gdzieś tam, no po, po tak, takie imprezy już gdzieś tam yy, pod niebem to się już kończą raczej ze względu na pogodę, no ale kto wie, no tu jest akurat tak pokazane, natomiast to może być zupełnie coś innego. No i co ja mam teraz zrobić tu?
Znowu popsujemy. No trudno. No i patrzymy w takim razie, co tutaj się będzie działo. O, dwa kielichy, no to jest <laughs> wisielec. Nie, nie, ja już tej karty nie chcę po prostu widzieć. Cesarz. Znowu y, rycerz monet. No tu jest, no patrzcie, co Państwo za karta. Mm. No właśnie, no ten wisielec to chyba dlatego, że, yy, że jest ten rycerz monet, który tak powoli bardzo zmierza. Natomiast jeżeli już przybędzie, no to naprawdę z czymś konkretnym. I on ci nie da odejść. On będzie cię trzymał. Czy ona oczywiście. To jest właśnie to, jeżeli są wyciągane lekcje, jest robiony rachunek z tego, co było, to się pojawia zupełnie już coś innego. A tu mamy cesarza, no, dziewięć monet, zadowolenie. Także szykuje się, szykuje coś. To dziewięć kielichów, spełnienie emocjonalne i znowu jest cesarz na spodzie. No, proszę Państwa, ktoś tutaj idzie sam, ulecza pewne tematy, zagląda w siebie lub jest już po takim okresie. Karta Panny się pokazała. No i tutaj mamy słońce, no słońce i dziewięć kielichów, no to po prostu jest no, energia spełnienia i zadowolenia. Ta relacja da Ci szczęście, ta relacja, która przyjdzie do Ciebie, da Ci szczęście, bo ktoś zrozumiał. Ja nie mówię, że to musi być ta relacja, która gdzieś tam się zakończyła, bo były jakieś te nałogi czy, czy coś tam innego. Natomiast to może być zupełnie ktoś inny, ktoś, kto Ci jest przeznaczony, ale po jakichś swoich już y, przeżyciach. Może to być ta sama osoba, jeżeli ona się ze sobą zmierzyła, jak najbardziej zajrzała w siebie, uleczyła tematy, to jak najbardziej, ale to może być ktoś inny, ktoś, kto ci da naprawdę szczęście, radość. Jeżeli mamy dwa kielichy, tu mamy dziewięć kielichów, czyli naprawdę takie spełnienie emocjonalne, a do tego jest słońce, no to o czym my tu będziemy mówić?
Oczywiście to może być tak, że dla, dla kogoś praca daje takie spełnienie, dlatego że ta praca się jednak też zaznaczyła. Natomiast relacja jak najbardziej też, yy, która daje naprawdę spełnienie, radość, yy, pozytywną energię, napędza Was oboje, yy, razem nowe zadania yy, gdzieś tam yy, tworzycie i wspieracie się nawzajem. A tu jest nadzieja. Nadzieja, piękna karta, gdzie jest równowaga emocjonalna również, jakieś zakończenie trudnych rzeczy, poprawa sytuacji, pozytywny zwrot, zagranica, to już powiedziałam, że może być zagranica, czyli czy to partner, czy to praca, czy to wyjazd, jak najbardziej nadzieja na, na spełnienie marzeń, uczuć, odwaga przy podejmowaniu decyzji również. Także, także jak najbardziej tu jakieś nieprzyjemności, no może były jakieś nieprzyjemności, no a teraz to się wszystko zmienia. Także widzicie sami, że karty jakie się pokazują, no to przeszłość, widać jakie karty, to co jest dla kogoś jeszcze zostawienie lub uleczenie pewnych tematów i wszystko się zmienia i przeznaczenie działa. I wchodzi miłość, rzeczywiście relacja, która daje to spełnienie. I myślę, że na tym sobie zakończymy. Nie potrzeba tu już więcej nic dodawać. A może tylko jeszcze z tych kart sobie zobaczymy, czy tu się potwierdzi to aktualnie do tej sytuacji. Co tu nam się dodatkowo pokaże. <clears throat> No tak, mamy zmiany. Mamy zmiany jak najbardziej lub właśnie osoba, która jest Ci przeznaczona, wraca, yy, przychodzi do Twojego gniazda po jakichś ciężkich przeżyciach, gdzie jakieś zawirowania były. Znowu słońce, znowu słońce. Po lekcjach karmicznych, po jakichś trudnych testach. Wszystko się znowu klaruje. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Pa.